Naszym pierwszym krokiem będzie wejście na stronę naszej szkoły, a następnie w strefie ucznia wybranie opcji Dziennik, logowanie. Po kliknięciu zostaniemy przeniesieni na inną stronę i ukaże się nam okno logowania. Wchodzimy w opcję Przywracanie dostępu do konta w celu ustawienia hasła. W rubryce e-mail, PESEL lub login za pierwszym razem najbezpieczniej jest podać swój PESEL. Wpisujemy go, wykonujemy mechanizm bezpieczeństwa i klikamy w Wyślij wiadomość. Powinien ukazać się nam taki komunikat. Następnym krokiem jest wejście na pocztę e-maila, którego podawaliśmy przy rekrutacji do szkoły. Do pięciu minut na naszym mailu powinna ukazać się taka wiadomość. Warto zaznaczyć, że w tym miejscu znajduje się Wasz login do e-dziennika. Składa się z trzech pierwszych liter Waszego imienia, czterech pierwszych liter Waszego nazwiska i dwóch losowych liczb. Na samym dole znajduje się link aktywacyjny. Klikamy w link i zostajemy przeniesieni na stronę, gdzie ustawimy swoje hasło. Wasze hasło musi spełniać warunki takie jak co najmniej osiem znaków, co najmniej jedna wielka litera, co najmniej jedna cyfra oraz nie może zawierać trzech lub więcej kolejnych liter nazwy użytkownika, ani jego imienia i nazwiska. Wasze hasło będzie wygaszało się co około miesiąc i będzie wymagało nowego przywrócenia dostępu, ale podczas przywracania go można podawać to samo hasło. Po ustawieniu nowego hasła ukaże nam się taki komunikat i wtedy możemy przejść do logowania. Ponownie przechodzimy na stronę naszej szkoły, klikamy Dziennik, logowanie, wpisujemy swój login, ustawione wcześniej hasło i logujemy się. Jeśli chodzi o dostęp mobilny, pierw powinniśmy przygotować swój kod Q R. Pierw przechodzimy do zakładki Uczeń, a następnie dostęp mobilny. Klikamy Wygeneruj kod dostępu i okazuje nam się kod. Teraz możemy wziąć swój telefon bądź inne urządzenie i pobrać e-dziennik. Po zainstalowaniu aplikacji otwieramy ją i przechodzimy do rejestracji. Wybieramy opcję kod Q R, zezwalamy aplikacji na dostęp do aparatu i skanujemy ukazany nam wcześniej kod Q R oraz podajemy PIN, który znajduje się pod kodem. Klikamy zarejestruj i jesteśmy zalogowani do swojego e-dziennika.